Hej, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Papknight. O Jezus.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
Ile to już się nie nagrywało? Chyba z tydzień przerwy był. Więc zaczynamy. W ostatnim odcinku chyba... Aha, przez pół minuty brałem ten zapis gry, tak. Ostatnio oglądałem, <laughs> jak to wyglądało. O i... o.
Cześć, Harry!
O, cześć, Nick.
Po tylu latach wciąż spotykam w Hogwarcie nowe sekrety. Tu jest specjalny obszar, do którego można wejść tylko po zebraniu wszystkich 40 srebrnych kart czarodziejów.
Więc trzeba je zebrać.
Po zebraniu 10 srebrnych kart czarodziejów dostaniesz klucz, który otworzy jeden z 4 zamków. Zobacz, czy uda ci się znaleźć wszystkie 40 srebrnych kart ukrytych w Hogwarcie i jego okolicach.
No. Więc musimy zebrać wszystkie 40 srebrnych kart, które no nie jest jakoś trudno zebrać, bo jeśli ich nie zdobędziemy przechodząc poziomy tak w trakcie gry. O, tutaj mamy kolejny sekret, tutaj się możemy dostać tylko za pomocą czaru Spongify, który będzie dość późno. O czym ja to? Aha, o srebrnych kartach. Że jeśli ich nie zdobędziemy, to możemy kupić je. Wszystkie możemy kupić od razu, nawet teraz, w tej chwili, o. Zaraz idę ich wszystkie pokupować. Nie no, żartuję, ale po prostu nie musimy ich zbierać tak jak jest w przypadku brązowych kart, które możemy jedynie kupić, jeśli w takich, które opuściliśmy, znaczy nie zdobyliśmy tych kart w lokacjach, do których nie możemy już powrócić. Trochę zagmatwane, ale się odnajdziecie później. O, to tu było? Nie, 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 nie. To później pozwiedzamy cały Hogwart. Albo to jednak tu było. Więc idę. <laughs> Ojeju. Nie, to nie tu. Nie, to nie, nie, to nie tu. To jest czwarte piętro. Nie no. Ojej. Tak to jest po świętach. Więc lecimy. Gdzie tu cicho.
Pogubiłem się. A nie, to tutaj chyba, tutaj, tak, tak. Tu powinna być taka scenka teraz. Tak, taki dwaj panowie powinni być. Tak, dobrze. To jest czwarte piętro. Dobra.
Pamiętasz, gdzie się odbywa, prawda?
Ale co? Panie Filch!
Lepiej się stąd zabierać. Filch może gdzieś tu być.
Aha.
No proszę, słyszę huk i kogo widzę? Pan Harry Potter i potłuczona antyczna, jedyna w swoim rodzaju waza.
Argusa Filcha, woźnego, nienawidzili wszyscy uczniowie Hogwartu. Niektórzy wierzyli, że jego kotka, pani Norris, szpieguje uczniów.
Też się do nich zaliczam.
Sama spadła, naprawdę.
Really? On ci w to nie uwierzy.
Co to było?
Co? O czym ty mówisz?
O Jezus, Harry, udaj się do lekarza.
Słyszałem głos.
Słyszenie głosów nic ci nie pomoże. Zapiszę wszystko, a teraz idź już.
No.
Muszę tu posprzątać.
Harry, więc uważaj.
Musiałem się przesłyszeć.
Więc tak. Weźmiemy to. Tutaj możemy pogadać chyba z nim. No.
Wracasz, żeby jeszcze coś potłuc?
Ej, ej, ej.
Powiedziałem, że masz iść.
Panie Filczu. Tutaj, o, odkryliśmy, a tu co? Była gnom. I tutaj. Nie wystarczy, że użyjemy flipendo na gnoma, na którego możemy używać ciągle flipendo i się znęcać nad nim. Trzeba go wrzucić do gnomiej dziury. Tu? Fasolki. Ja. 164, Boże. W jedynce to przez pół gry tyle zebraliśmy. Tutaj... Nie, tu nic. Tutaj, o, tutaj też mamy coś tak jak Harry ma na głowie, takie coś. Kolejny sekrecik. Hop. No. I teraz zaczynamy naszą naukę.
Witajcie na lekcji obrony przed ciemnymi mocami. Jestem sławny, więc prezentacja nie jest chyba potrzebna.
Nie wiem, kim jesteś.
Ale i tak się wam przedstawię.
<gasps> Jesteś ten.
Jestem Gilderoy Lockhart, kawaler Orderu Merlina trzeciej klasy, honorowy członek Ligi Obrony przed Czarną Magią i pięciokrotny zdobywca nagrody tygodnika Czarownica za najbardziej czarujący uśmiech.
No. Kawaler.
Widzę, że wszyscy mają komplet moich książek. Znakomicie! Dzisiaj nauczymy się zaklęcia Rictusempra, służącego do pojedynków.
Znakomicie.
Rictusempra bardzo się przydaje do unieszkodliwiania różnych denerwujących stworzeń, jak na przykład chochliki kornwalijskie.
Ho, ho, ho.
Kto chce być pierwszy?
Czy Harry Potter mógłby tu podejść?
Czy Harry Potter mógłby tu podejść?
Szczęściarz.
Tak, szczęściarz. Zawsze Harry podchodzi. O. Teraz tu nowość.
Harry, oczyść całkowicie umysł. Nie myśl nawet o mnie.
O, to nie będzie trudne.
Skup się na symbolu przed tobą. Widzisz różdżkę? Zaraz zacznie się poruszać wokół symbolu. Gdy różdżka przesuwa się nad którąś ze strzałek, wciśnij odpowiadający jej klawisz.
Już czegoś łatwiejszego nie mogli zrobić.
To ćwiczenie ma trzy części. W każdej musisz wcisnąć wszystkie strzałki we właściwym porządku, by przejść dalej. Próbujemy? Początek pierwszej rundy.
No. No, to jest banalne. Żadnej filozofii tu nie widzę, naprawdę. Emocji też jest mało.
Znakomicie, Harry! Przechodzisz do następnej rundy. 5 punktów dla Gryffindoru!
Yes.
Początek drugiej rundy.
Ło, teraz trudniej. Chyba przyspieszyła ta różdżka. No.
Znakomicie, Harry!
Harry.
Przechodzisz do następnej rundy.
Yes.
10 punktów dla Gryffindoru!
Wow, już mamy 15.
Początek trzeciej rundy.
Tak, prawo, lewo, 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 góra, góra, prawo, lewo. Lewo, lewo, góra, góra, prawo, lewo. Wow, a tu nawet nie mamy chwili wytchnienia. No, tu to było trudne.
Świetnie, Harry! Czyż to nie wspaniałe, że masz takich nauczycieli?
Nie na żart.
Błyskawicznie zrobiłeś potrzebne ćwiczenia. 15 punktów dla Gryffindoru!
No wiecie. To był banał. Dla mnie.
Opanowałeś zaklęcie Rictusempra.
Rictusempra.
Nie poszło ci tak dobrze jak mnie za pierwszym razem, ale mnie nikt nie dorówna.
Mhm, jasne, to ciekawe, jakby miał to zrobić.
A teraz czas przetestować twoją biegłość w zaklęciu Rictusempra na moim własnym wyzwaniu Rictusempra. Powodzenia, Harry!
Spoko.
I teraz szybko zatrzymać i przepraszam was na chwilę. Robimy chwilę przerwy. Hop. Już jestem, więc zaczynamy nasze wyzwanie Rictusempra. Jak to mówił
Harry Potterze, witaj w moim słynnym wyzwaniu Rictusempra.
Lockhart.
Żeby zakończyć wyzwanie, musisz znaleźć gwiazdę ukończenia, która znajduje się na szczycie tej oto wieży.
Tej oto wieży.
Postaraj się skończyć jak najszybciej. Jeśli czas minie, zanim zdobędziesz gwiazdę ukończenia, przegrywasz.
Wieży na wieży. W Białowieży.
Po drodze znajdziesz mniejsze gwiazdki. Dadzą ci więcej czasu i poprawią punktację. Radzę, byś spróbował znaleźć je wszystkie.
No problemu, milady.
Postaraj się, by zostało ci jak najwięcej sekund, gdy dotrzesz do gwiazdy ukończenia. Im lepszy będziesz miał wynik w chwili ukończenia wyzwania, tym więcej punktów ci przyznam. Zaczynamy? Powodzenia! Gotowy?
Start!
Kraby ogniste to niemiłe stworzenia, które strzelają płomieniami ze swoich...
Więc... Trynia mi się.
no, w ciebie.
No no.
Możesz je unieszkodliwić zaklęciem Rictusempra.
Kultury.
Potem spróbuj je przesuwać zaklęciem Flipendo.
O Jezus.
To znaczy, że umieszczenie ognistego kraba na symbolu lub w pobliżu niego spowoduje jakąś zmianę. Spróbuj użyć Flipendo i wepchnąć kraba na tę płaszczyznę.
No dobra. Więc zaczynamy. My się oczywiście tutaj nie śpieszymy. Bo po co? Właśnie, pytacie się, przecież trzeba zebrać jak najwięcej tych, znaczy punktów mieć, sekund. I w ogóle trzeba to szybko wszystko robić, ale nie. Ja powiem wam nie. Najpierw zbierzemy wszystko, kiedy indziej zrobimy sobie bunga bunga. Znaczy zbierzemy wszystkie te, o czym ja w ogóle mówię. No postaramy się lepszy wynik zdobyć. Znaczy oczywiście będziemy to robić mniej więcej szybko, nie?
To jest wielki, pomarańczowy ślimak.
Byleby mieć więcej punktów niż Slytherin.
Nie dotykaj jego ani jego śluzu. Kwas, który wydzielają, bardzo parzy. Harry, ja to naprawdę wiem.
To dobrze wiesz.
Rictusempra je oszołomi, a potem możesz je przesuwać za pomocą Flipendo.
Oszołomie. Mhm. Więc zaczynamy. To zrobimy szybko. Jakbyśmy mieli to szybko.
O Jezus. Szybko, szybko. Tak, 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 szybko. No. To aż dwie możemy zdobyć z... Tak. I wystarczy po prostu te ślimaki wrzucić. I się otworzy nam przejście tajne. No, dawaj, dawaj, dawaj. A jeśli wepchniemy te wszystkie... Jak to się... Kraby, to znajdziemy w kufrze złotą kartę. Tak, tak, dobrze myślicie. Tfu, złotą, srebrną kartę. Złote karty się inaczej zdobywa. Ale nie powiem. Później. Szybko, szybko. Szybko, hop. Hop. I jest. I na tym, szybko, i na tym może zakończymy ten odcinek. Zagrajmy w Harry Potter i Komnata Tajemnic. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!